Witajcie z tej strony Laska Gaming, a to jest wasz ulubiony show w internetach, czyli Zagubiony w Internetach. Wjeżdżamy ze sto pierwszym odcinkiem <clears throat> w nowym, powiedzmy, że sezonie powyżej stówki. I tak się zastanawiałem, w co by tu zagrać. I po prostu zaglądałem do mojej biblioteki Steam, która jest dość obszerna i to ma właśnie moje uzależnienie od kupowania e, różnych bundli owocuje tym, że zawsze mam co wrzucić do Zagubionego w Internetach, a dzisiaj sobie obczaimy gierkę, która się zwie Dead Bits, więc nic nie wiem prawie o niej, tak więc newgamy. Dead Bits. Przynajmniej wiem, że ma fajną muzyczkę. Guilty Life in the Distant Galaxy. Someday under explicit command by Quad One. A. Czyli opanowali go kosmity. No, a teraz musi... <laughs> Jaka super fabuła. Porwali go kosmici, żeby e, musiał zrobić testy. Dobra. Shoot. Uh, move, change weapon, spacebar, crouch, zoom in and menu. Holy fucking moly. Dobra. Tu mamy zoom. Tak, crouch, dobra, czyli teraz musimy robić jakieś testy. A, i walczyć z zombie. A gdzie ta fajna muzyczka, która była poprzednio? Wow! Wow, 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 wow. Jakie... E, jakie spowolnienia. Dobra. To nie było zbyt trudne, powiem szczerze. Okej. Teraz mamy jakiś kolorowy. A. Jakiś shotgun. Oh fucking hell. Tak się właśnie nie gra w takie gry. A. Gwałco. Aha. No dobra. To jeszcze raz wracamy. Dwa. Okej. Tak zwane z buta wjeżdżam. Dobra. Zmienimy sobie brońkę. Holy fucking hell.
Pyk mu! A, żromie! Żromie, bo on... Bo one jak się rozpadają, jeszcze mają jakby ciała. Widzicie? Dopiero jak się zdematerializują, to można przez nie przejść. No dobra, niech będzie, ale powiem szczerze, bardzo fajna muzyka. Taka fucking hell! Nie o to mi chodziło. Dokładnie nie o to mi chodziło. No ale dobra, wracamy. E, wracamy, proszę Państwa, wracamy i się nie poddajemy. Widzicie, ja ssę strasznie w F P S-y. Nie żeby to... Mm, znaczy, ja powiem szczerze, F P S-y kiedyś lubiłem bardzo. Ale nie mam okazji grać teraz w nie za dużo, dlatego nie wiem, co się stało, ale mam slow-mo. Dlatego teraz mogę trochę ssać. Ale ten tu jest tak jakieś też tak troszeczkę sterowanie takie, takie jakieś takie, ale gierka bardzo, bardzo przyjemna. <clears throat> No f... ale za, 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 za często się spada. To jest bardzo duża wada gry, że za często się po prostu w niej kurwa mać spada. Albo ja tak ssę niemiłosiernie. Chyba ta druga opcja. Tak mi się wydaje, że chyba ta druga opcja. No ale co poradzimy. Dobra, trzeba tutaj skoczyć. A. Oh yeah, mam sześćdziesiąt cztery H P-ków. Chyba nie mają żadnych tych profesjonalnie zwanych hitboxów. Dobra, Laska Gaming. Opanuj się i nie spadnij, błagam. Fuck! Coś mnie wciągli. Jakieś małe gnoje. Oh yeah, that's slow-mo. Dobra. Chyba mam nieskończoną ilość amunicji. Żeby się za mną nie pojawił. Aha, bo to woda jest. Lel. Trzeba było powiedzieć, że to woda. A, dobra, drzewka też możemy rozwalać. Bardzo fajnie. Destrukcyjne otoczenie. Tylko muzyczka się wyłącza. Ona była taka... Fuck! Nie, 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 nie. Oh yeah!
Shit yeah. Dobra, teraz możemy nawet spaść, bo mamy już level three unlocked. Co to za obracające się gówno? Dobra, level trzeci, proszę państwa. <clears throat> Level trzeci. Może uda nam się przejść za miliardowym razem. Co to jest? Aha, mamy broń białą. Czy to jest penis? Nie, to nie jest penis. A, mamy jakiegoś ziomka bossa. Welcome. O. Fuck. Jesteśmy na hita. Praktycznie. No nie wiem, bo, bo spadłem, no. Jak widzicie, troszeczkę inaczej ustawiłem mikrofon. No chcę coś zobaczyć, czy to będzie się lepiej sprawowało, czy nie. A tak naprawdę to nie umiem znaleźć tej gąbki, co mam <laughs> zawsze. O, wczoraj brałem mikrofon i tak jakoś się zdarzyli. O, patrz na nie. No tak, tak tego nie, nie porobimy. Pa, pa, panie, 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 tak tego nie, panie. Tak tego nie zrobimy. Czyli widzimy, misje są zróżnowawicowane. Dobra, to trzeba zrobić tak, tak i tak. Podejść do niego, powiedzieć mu wypie... Wydupiaj! O. O, a, a. Jak ja w to se, to tylko ja wiem. Tu trzeba jakiegoś sposoba użyć, bo nie widzę innej możliwości, żeby... Żeby to wykonać, żeby to wykonać. A ja już widzę, co by tu można było zrobić. Wystarczy chyba tylko tego ziomka. Powiedzieć mu siema, jestem twoim ziomkiem. Patrzcie, on tylko się przesuwa. O. E. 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 O, o, widzicie? Patrzcie. Jest tylko... A, zabugowałem cię, gnoju. To się nazywa życie bugera. Dobra. O oh, fuck. O fucking hell. Jakiś kurwa podziema, podziemia. Podziema.
What the fuck? To miała być tylko popieprzone granie, jakiś horror. A trzeba wymierzyć dokładnie czas, w którym będziemy napierdzielać w nie. Tak. Dobra. Widzicie? Źle wymierzyłem i się sparzyłem i to z... zepsułem. Dobra, myślę, że tu nie dam rady przejść. A, widzicie? Dobra. A! B. Będziemy followować za potworkami. O, jest żydko. I jedziemy z koksem. Py Nie, widzicie, pomyliłem się. Pyk. Teraz biorę następnego i pyk mu w mordę. I pyk mu w pysk. I pyk mu w pysk. Ktoś tu przeszedł? Nie. To tylko moje... Pyk mu w pysk. I się pomyliłem, widzicie? I mnie on mnie uderzy. Jak się pomylisz, to mi się uderza. Tak to już bywa w życiu. Dobra. Przecież jak ja się tutaj zabiję, to ja się zabiję. Przecież to będzie tyle do przechodzenia. O fuck. Dobra, bo nie pomylić się. Pyk. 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 Waka waka. Ten sk- dat skupienie. Ach, dobra. Mam nadzieję, że to wszyscy. Aha. Tak, taki chuj. Level four unlocked. Trzeba jeszcze do niego dojść. La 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 la. Level czwarty, proszę państwa. Za pierwszym razem. Nie no, za pierwszym. A którymś tam z kolei razem przeszliśmy. Tutaj widzę też są ciemności egipskie. A tutaj dla, dla śmichów, chichów nie mamy w ogóle żadnej broni. Aha, dobra, tu mamy tego kija. Samobija. Chociaż przyznam szczerze, że... A, myślałem, że spadnę. Jakieś skakanie jest tu dziwne. Przyznam szczerze... A, widzicie, tego nie znosi. No, o, e, e, panie Slowmo. Co tu się od pupca?
No i jestem w dupie teraz. Nie, nie. O. Ech. Czemu to za mną znika? On teraz wyjdzie jakiś gnój i mnie zabije. No. Wiedziałem. Ja wiedziałem, że tak będzie. Nawet skupienie level maksimum nie pozwoliło mi przejść tego poziomu w miarę płynnie. Czyli za pierwszym razem. No nic. Próbujemy, proszę Państwa, dalej. Dobra, mamy baciora. Baciora za kapiora. Co to? Aha, to jest woda. O, widzicie? A sobie tu wycofię. I one są głupie. Okej. Zaraz mi tu wyskoczą kolejne. No fucking hell. Dziabnął. Trzeba... Au, yeah. Znaczy trzeba uważać, bo te trupy tych poprzednich, one też nam blokują drogę. Dobra, po kolei. Starczy dla każdego. O, jest, dobra, pistolecik. A, dobra, jest rozwalony. To slow-mo nie pomaga. I wróciła muzyczka. Dobra. Bring it on. Co to za latające gnoje? Zajebiście. Fucking hell. <laughs> Dobra. <laughs> To był Dead Bits. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy chcecie następny odcinek z tego. Czy po prostu jeden odcinek pokazałem wam, na czym gra polega, z czym to się je, jak w to się gra i lecimy z kolejną produkcją. Napiszcie w komentarzach, co chcecie. Ja się oczywiście dostosuję, a ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie znajomym, jeżeli podobał się ten film w serii Zagubiony w Internetach, zobacz poprzednie odcinki albo inne produkcje, które stworzyłem. A ja się z wami żegnam. Na razie i do zobaczenia. Cześć.
I'm an albatross. I'm an albatross.